Podcast Twoje pierwsze mieszkanie. Odcinek specjalny. Wydajemy e-booka Kolory Twojego Wnętrza. Cześć, tu Filip.
I Róża.
Jesteśmy małżeństwem projektantów mebli i wnętrz i całą naszą wiedzę przekazujemy na blogu, w podcaście i w nowym e-booku.
By pomóc Ci mądrze wyremontować i stylowo, kolorowo urządzić Twoje pierwsze mieszkanie. Dzisiaj chcemy opowiedzieć Wam trochę na temat naszego pierwszego e-booka Kolory Twojego Wnętrza. Co tam znajdziecie, o czym jest, dla kogo i jak się nim posługiwać.
Znacie nas już z podcastów i wpisów na blogu, więc wiecie, że zawsze staramy się podejść bardzo praktycznie i wprost do omawianych tematów. Nie inaczej było z tym e-bookiem, w którym opowiadamy o tym, jak dobierać kolory do naszego wnętrza. Natomiast mówimy tutaj wprost o takich narzędziach, z których sami korzystamy, z których sami używamy w naszej pracy. No dzięki czemu macie jakby zbiór elementów, które naprawdę są wszystkim praktyczne, a nie tylko teoretyczne.
Dlatego my stworzyliśmy dla Was taki zestaw autorskich zasad, które pomogą Wam zobrazować to, jak poruszać się w tym subiektywnym świecie kolorów, jak odnaleźć swój punkt widzenia, jak spojrzeć na kolory tak, by móc je prawidłowo ocenić, prawidłowo dobrać, prawidłowo wyszukać, by spełniały nasze oczekiwania i nasze potrzeby, by kolorami zbudować charakter wnętrza, zbudować jego klimat określony. Chcemy surowy, wybierz to i to. Chcesz ciepły, przytulny, kieruj się w takim i takim. W naszym e-booku mówimy też o tym, co wpływa na nasz subiektywny odbiór kolorów. Czym się kierować, na co musisz zwrócić uwagę. Przy tym, jeśli wybierasz lub łączysz ze sobą kolory i chcesz jeszcze do tego uzyskać jakiś efekt. I jeszcze, żeby to do czegoś tam pasowało. Jakby widzicie, jest wiele zależności, dlatego zamknęliśmy te zależności uniwersalne, proste i takie bardzo przyziemne zasady. Tak żeby każdy mógł łatwo to zrozumieć, opanować i posługiwać się łączeniem, dopasowaniem i wyszukiwaniem dla siebie idealnego koloru swojego wnętrza.
Ale może po kolei. Co w tym e-booku znajdziecie? W naszym e-booku na początku znajdziecie przede wszystkim narzędzia, które pozwolą Wam w łatwy sposób wyszukiwać kolory z Waszych inspiracji, oznaczać te kolory. Do tego narzędzia, które pozwolą Wam przeliczać kolory, ponieważ w świecie wnętrzarskim przeważnie znacie paletę RAL, natomiast tych nazw na kolory jest dużo, dużo więcej, a większość z nich opiera się na nazewnictwo związane z komputerami, czyli systemy szesnastkowe oraz RGB. I o tym wszystkim bardzo prostymi słowami Wam tłumaczymy, jak się w tym świecie poruszać, żeby takie kolory odnajdywać.
Drugą rzecz, na którą chcemy zwrócić Waszą uwagę, to jest wpływ światła na kolor we wnętrzu. Zarówno tego światła zewnętrznego, tutaj będziemy mówić o kierunkach świata i jakie dedykowane są do nich palety, odcienie czy kolory, oraz wpływ światła wewnętrznego, czyli te wszystkie nasze żarówki. I tam będziemy pokazywać Wam, jak samodzielnie obliczyć niezbędną ilość światła, którą potrzebujemy do danego wnętrza, danej funkcji wnętrza, czy danego jego kabaretu.
Oczywiście w tym rozdziale też wspomnimy o tym, o co chodzi z tymi kelwinami, z ciepłem, zimnem i jak to przekłada się na nasze wnętrze i nastrój. Generalnie rzeczywiście światło we wnętrzu no to jest bardzo szeroki rozdział, ponieważ no ma ogromny wpływ na to, jak wybieramy kolory. No i znów prostymi sposobami podpowiadamy Wam, co wybrać i jak wybrać, no żeby po prostu to wnętrze nas potem nie zaskoczyło, żeby kolor na ścianie w naszym wnętrzu no był taki, jak planowaliśmy.
Będziemy poruszać także najbardziej problematyczny punkt, to znaczy łączenie kolorów we wnętrzu. I tam stworzyliśmy bardzo ogólne, trzy proste zasady, które pozwolą Wam ukierunkować się w łączeniu Waszych kolorów, które pozwolą Wam tak naprawdę połączyć ze sobą każdy kolor, jeśli zastosujecie się do tych trzech prostych i ogólnych zasad.
I jak te zasady są no właśnie tak skonstruowane, żebyście wiedzieli, jak z nich korzystać. My sami z nich korzystamy, my sami tak właśnie komponujemy wnętrza i wiemy, co się sprawdza, więc no tam, gdzie nie trzeba, no to nie robimy wam jakichś głupich wykładów o długości fali, jak to trzeba połączyć to i tamto. No nie, słuchajcie, pewne sprawy są dosyć proste, ale trzeba się po prostu umieć nich trzymać. Jeśli jak będziecie tych zasad trzymali, wszystko na pewno wam fajnie wyjdzie.
Tak naprawdę, tak jak powiedział Filip, czasem wystarczy uprościć jakiś temat, który wydaje się skomplikowany, to znaczy nie komplikować go bardziej, bo tylko tą prostotą będziemy w stanie dojść do czegoś bardziej skomplikowanego, którego chcemy osiągnąć. Od prostych do skomplikowanych rzeczy.
Natomiast na samym łączeniu kolorów nie poprzestajemy, też Wam podpowiadamy, jak w ogóle dopasowywać sobą kolory nieoczywiste. Czyli tu mamy na przykład na myśli kolory drewna, kolory betonu, kolory kolorowych płytek. O tym też wspominamy i znów bardzo prostymi słowami, ponieważ to można powiedzieć prosto, można fajnie to wytłumaczyć i ułatwi Wam po prostu podejmowanie kolejnych decyzji.
I żeby była jasność, to są zasady, które sprawdzą się tak naprawdę do wszystkiego, czego nie wybierzesz, jeśli odpowiednio sobie je podstawisz. Natomiast jeśli ty oczekujesz, że ja ci tam w tym e-booku powiem, że płytka RGB 318 model Indigo będzie do niej pasował kolor taki, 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 to nie, bo tak się po prostu tego nie robi. Tak się po prostu tego nie da. Tak jak tłumaczymy Wam wcześniej, jest wiele elementów, które wpływa na to, jak to dobrać, więc jeśli przejdziecie ten e-book po prostu metodycznie, to na samym końcu będziecie mogli z łatwością połączyć te kolory, bo będziecie mieć pewną świadomość tych wszystkich czynników, które wpływają na łączenie, dobór tego koloru.
No tu bardzo fajnie, że powiedziała, że tak, no ten e-book, no oczywiście być może nie jest dla każdego. Jeżeli no, oczekujesz takiej gotowej odpowiedzi, że nie wiem, no chcę mieć wesołe wnętrze, to wybierz kolor <laughs> różowy, no nie, no słuchajcie, to tak nie działa generalnie. Natomiast no wierzymy, że osoby, które chcą samodzielnie mądrze wyremontować, urządzić swoje wnętrza, no to będą miały z tego bardzo duży materiał, dawkę wiedzy, która pozwoli właśnie im no nie popełnić takich drobnych błędów, bo czasami wiemy, że wy nie macie problemów z tym, żeby no, jaki kolor wybrać. Wy wiecie, jaki kolor chcecie mieć we wnętrzu. Przeważnie problem jest z tym odcieniem, tak, z tym tonem. No tu zawsze jest to zawahanie, no i właśnie dzięki naszym radom będziecie po prostu wiedzieli, w którym kierunku podążać, aby było dobrze.
Więc jak widzicie, w krótko i na temat konkretnie opowiedzieliśmy Wam, co znajduje się w tym e-booku. I tak samo ten e-book jest stworzony, jest krótki, metodyczny, może nie krótki, <laughs> ale metodyczny.
który poprowadzi Was po kolei przez ten świat kolorów, tak żebyście mogli samodzielnie wybrać kolor idealny dla swojego wnętrza.
Dlatego życzymy Wam pięknych i kolorowych wnętrz. Naszego e-booka możecie kupić na naszym blogu w zakładce e-book oraz link do niego znajduje się w opisie do tego odcinka podcastu. Dzięki za dziś, mówił dla Was Filip, twórcy e-booka Kolory Twojego Wnętrza.
I Róża.